No siema, zaczynamy naszą grę. O, jaki pisarz ze mnie. Pisarz ze mnie, nie? No dobra. Jak przeżyć pierwszą noc Minecraft? Zaczniemy od rozwalania skrzyni, drewno mamy. No to praktycznie nic nie trzeba robić, tylko dom. Dobra, znajdziemy jakąś epicką górę. No i zaczniemy się kopać w tą epicką górę i... No i zabijemy świnię oczywiście. Kurde, nie uciekaj. No nie uciekaj. A, kurde. Ja nie mogę. Ciągle gdzieś wpadnę. Świnia potrafi być bardzo, bardzo wredna, że tak ucieka. Kurde, patrzcie, patrzcie jaka wredna. Się nie dziwię, że ją tak nazwali świnią. No dobra. Zaczniemy tu kopać blisko tych świń złych. <laughs> Przepraszam, ale rozśmieszają mnie te wredne świnie i... <laughs> Wredne brzydoty. Dobra, przepraszam. Nagrywamy filmik. Dobra, zaczynamy. No to jak widzicie, te świnie są bardzo wredne, przebrzydłe i ohydne. Ale jakoś się da, da się tam zabić od... No dobra, daj... Możemy już zrobić crafting boxa, turboxa, jak oni tam go nazywają, bo ja go nazywam tur crafting box. Idę zabijać wredne krowy. Znaczy świnie, świnie, świnie. Oj, trzeba je zabić, trzeba, trzeba. Zrobiłem sobie miecz, teraz pożałują.
Pożałują, że żyją te wredne. No, tak ma być. Łomba kamba! Łomba kamba! Łomba kamba! A, spadaj! No! Te wredne świnie. Takie są wredne świnie, że kurde, w pale się nie mieści. Dobra. Mamy jedzonko. Zrobimy drzwi do naszego bardzo ekstremalnego domku. Hmm. Dobra, tak. Jest git. Na razie. Kurde. Co mnie popycha? O, wredne, wredne, wredne kury. Są jeszcze różowe w tej wersji, ale one są uff, bardzo wredne. Wredna świnia. Tak jak wredna świnia. Dobra. Znaczy gorzej niż wredna świnia, ale wredna świnia robi takie kupsko jak wielkolud, a kura robi jak mrówka. No dobra. To jest oto nasz domek. Postawimy skrzynię, schowamy itemy. Możemy tylko wziąć te dwa kilofy i mieczyk. Oczywiście jedzonko. I to, dobra. No i idziemy na poszukiwania. O, dobra. Idziemy na pustynię coś zrobić, poszukać kaktusów. O, kwiatusek. Zasadzę sobie go w domku. O fuck, gdzie jest mój domek? O, tu. Zasadzimy go tutaj. Albo nie, tutaj. O. Dobra. Fajnie, fajnie mam miejsce, bo jest pełno drzew i będzie fajnie. Dobra, to by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie i oczywiście zachęcam Was do oglądania. Cześć!